Masz anemię? Jesteś przemęczona, osłabiona? A może jesteś w ciąży? Potrzebujesz żelaza. I nie mówię o śrubkach czy gwoździach. Chodzi mi o bardzo cenny minerał. Żelazo ma właściwości krwiotwórcze. Oprócz tych właściwości żelazo uczestniczy w odpowiedzi immunologicznej, ponieważ ma właściwości antyutleniające, czyli dzięki niemu jesteśmy bardziej odporni na wszelkie wirusy czy bakterie. Dodatkową jego funkcją jest walka z wolnymi rodnikami, które uczestniczą w tworzeniu nowotworów. A także, co dla nas pań jest <laughs> bardzo ważne, przyspieszają starzenie się naszej skóry. Sportowcy także zwróćcie uwagę na odpowiednią podaż y, żelaza w diecie, ponieważ jego odpowiednia ilość redukuje uczucie zmęczenia. Jak rozpoznać, czy mamy objawy niedoboru żelaza? Tutaj po pierwsze właśnie zmęczenie, brak koncentracji, apatia, osłabienie, ale także łamliwość paznokci, wypadanie włosów czy bladość skóry. Mogą pojawić się także w kącikach ust zajady. Dodatkowo y, mogą w skrajnych przypadkach pojawić się omdlenia czy krwotoki. Podaż żelaza zależy od wielu czynników. Przede wszystkim od płci, od wieku, ale, ta, ale także od stanu fizjologicznego organizmu. Zapotrzebowanie wzrasta wraz z wiekiem, ponieważ pojawia się okres pokwitania, czyli u dziewcząt pojawia się miesiączka, u chłopców wzrasta organizm, większa objętość krwi w organizmie powoduje większe zapotrzebowanie na to właśnie nam żelazo. Także ciąża powoduje większe zapotrzebowanie na ten minerał, ponieważ musimy zapewnić także y, odpowiednią podaż dziecku. Skąd to żelazo czerpać? Tak jak już mówiłam, nie z gwoździ, nie jemy, <laughs> ale z odpowiedniej diety. <clears throat> Żelazo dzielimy na hemowe i niehemowe. Żelazo hemowe występuje w produktach zwierzęcych. Jest ono lepiej przyswajalne, ma większą biodostępność. Żelazo niehemowe występuje w produktach roślinnych. No i ono niestety już gorzej nam się wchłania do naszego organizmu niż to z produktów zwierzęcych. Jeśli już wybieramy produkty zwierzęce, tutaj największą ilość żelaza znajdziemy w mięsie czerwonym, w wątróbce, w innych podrobach również w nerkach na przykład, chociaż nie wiem, czy jecie takie, <laughs> takie podroby, oraz w żółtkach jaj. Dodatkowo możemy także sięgać po te produkty roślinne, które zawierają dużą ilość żelaza. No i tutaj w, w rankingu na, na pierwszych miejscach pojawia się, pojawiają się pestki dyni, które mają dużą zawartość żelaza, także szpinak, jarmuż, a także produkty strączkowe, czyli fasola, groch. Największą tutaj zawartość mają suche nasiona soi. <clears throat> Jak sprawić, aby te, to żelazo z produktów roślinnych, które już, jak powiedziałam, ma mniejszą biodostępność, lepiej nam się wchłaniało? Tutaj pomocna staje się witamina C, która zwiększa absorpcję żelaza, czyli wchłanianie. Witaminę C znajdziemy we wszelkich produktach roślinnych, zielonych, także w owocach cytrusowych, w czarnych porzeczkach czy w natce pietruszki, która zresztą także ym, posiada dość wysoką zawartość żelaza, więc to żelazo plus witamina C zwiększa wchłanianie żelaza. <clears throat> Innym takim produktem, który także nam zwiększy wchłanianie żelaza, jest chlorofil, czyli znów składnik zielonych części roślin. Natomiast kawa i herbata zmniejszą nam to wchłanianie, ponieważ zawierają takie substancje, które łącząc się z żelazem powodują mniejsze jego przyswajanie przez nasz organizm. I tutaj herbata aż o siedemdziesiąt procent zmniejsza nam wchłanianie żelaza, kawa natomiast o czterdzieści procent. Jak, jak zapobiec temu? Po prostu musimy kawę i herbatę pić między posiłkami, a nie w ich trakcie. Dlatego jeśli pijecie kawę czy herbatę, nie popijajcie nimi potraw zawierających żelazo, jeśli zależy nam na tym, a zależy, <laughs> by tego żelaza dostarczyć naszemu organizmowi odpowiednią ilość, tylko po prostu korzystajmy z nich w między, między posiłkami. Pod spodem zamieszczam kilka ciekawych przepisów oraz potraw, które dostarczą Wam odpowiednią ilość żelaza, więc korzystajcie, jedzcie i zwiększajcie swoją koncentrację, a także yy, sprawiajcie, że będziecie odpowiednią mieli yy, ilość żelaza w organizmie, czyli odpowiednia ilość krwi, odpowiednia koncentracja, ładna skóra, ładne włosy, ładne paznokcie, więc same pozytywy. Lajkujcie i subskrybujcie i czekacie, czekajcie na więcej. Cześć!